Dzień dobry, z tej strony Paweł Jankiewicz, a wy jesteście na kanale Towarzystwa Historycznego Victoria. Dzisiaj wybraliśmy się do Suchej Górnej na noc sobótkową na zaproszenie Dziadoszan, drużyny Grodu Głogów. Jak słyszycie, przygotowania już są do koncertu. Będzie to chyba kulminacyjny punkt programu. Koncert będzie wykonywany przez zespół Svita, jeżeli dobrze wymawiam nazwę. Do tego mają być pokazy rzemiosł, wykład na temat Sobótki, obyczajów sobótkowych, bitwa wojowników i bodajże pokaz strojów wczesnośredniowiecznych. Także będzie interesująco. No, mam nadzieję, że będzie wam się podobać. My pewnie coś będziemy gotować, no bo jak żeby inaczej. No nic, zapraszam na odcinek.
No bo, bo wygodniej.
Zaraz się wygrywa ze mną.
To właśnie pod tym względem pokazywałem sobie sobie całe. Samymi opuszkami jakby palców.
To, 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 to. Jak dzieci tak zesmitowały tymi dorosłymi, to do szorowania kotła szły.
Dobra.
Zdrowie. I tutaj sobie zawiązujemy. Wygląda. Cały czas tutaj pamiętamy o tej naszej intencji. Tutaj też te lalkowatanki były różne, bo tak jak właśnie wcześniej mówiłam, były na przykład
Nas nie wołał, bo ja tam byłam, czekałam.
Tutaj były typowo jako ochrona dla domu. Tutaj właśnie teraz musimy uformować sobie takie rączki.
Mają kosz Ale
takiego.
Jedziemy.
I już
Jedziemy, jedziemy.
To nie zawody, Renata, pomaliśmy się.
Mama, pójdziemy na
Tutaj.
Dobrze.
Nie mam wałka.
Ciebie zaprzęgli.
Przepis dwóch składników.
Podpłomyka jadłeś? Jadł młody podpłomyka? Nie. No to spróbuj.
Nie wiem, spróbuj. Takie się kiedyś jadło. Moja babcia takie piekła tylko na
Tam dżemik jest jakiś sobie.
Tu sobie w dżemiku? To tam jest moje.
Spróbujemy, to pan tam nasmaży. Generalnie powinno się samemu zrobić i upiec, ale to tak są warsztaty.
No
No dobra, to już zrobiłem wcześniej.
Dobra, zaraz próbuję.
Przepraszam.
Kupcik!
Temu
Jak to robią kobiety z gołymi rękami, to przekładają, nie? Facet to się będzie narzędziem, nie? A kobieta weźmie ręką, a to wcale nie jest gorące.
Przepraszam.
Karolu, czy mamy zamówienie na jakieś podpłomyki? Bo bym jednego sobie ukradł.
Nie no pewnie, wiesz.
Kradnij.
Ale z ogniska będzie gorący. Jak nie weźmiesz, to nie możesz.
A. Mam. Ciepły. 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 Bardzo ciepły.
To te pół łyżeczki, no dla rekonstruktorów po pół łyżeczki.
Że co? Zdjąłem, bo mi spalą. Widzisz, takie topory możesz zrobić takie rzeczy, na przykład to mi tu ci zepsuł, bo za krótko trzymam. Ja może wejść w galerię, to mam niektóre, nie wszystko, no.
Póki co swoje włosy tam wyciąga, widzisz, na kolor się zgadza.
Jakiś materiał trzeba mieć na początek, no nie?
No.
Jaki jest następny etap?
Etap to już jest wrzeciono, czyli to samo, co żeśmy robili przed chwilą. I teraz tak, to już jest te chmurki porobione, nić jest przygotowana. Nić jest przygotowana. Jest, zaraz ja to pozwijam, żeby przygotować. Wrzeciono, przęślik, pióro. Pióro, przęślik, wrzeciono.
Wow, wow.
I teraz tak, mamy tą chmurkę, musimy ją wyglądać, tak? Musimy w jednej ręce trzymać i rozbliżyć tak te pudełki, żeby było jak najmniej tych włókien, żeby nić było jak najcieńsze. I teraz, jeżeli mamy już takie
Tak? Ale koleżanka robiła. Jest niebieska?
Tak, ale że
Są jakieś sposoby, bo właśnie widziałam na internecie, jak szukałam sobie, szukam tego przepisu jakiegoś jednego, to faktycznie jest niebieska, ale nie wiem, czy to dlatego, że
jest taka jedna herbata. Tak.
Czy, czy właśnie coś tam jeszcze dodali tego.
Jest taka herbata niebieska, ale to jest inna roślina, nie pamiętam nazwy, jakaś wprowadzana. To jest dosłownie, tak jak pani ma włosy, to taka jest po prostu herbata i to jest naturalny kolor tutaj, tak nie jest bardzo.
A z lipy herbata
Ojej, wspaniała. Wspaniała,
Teraz
na przykład
to mają, oczyszczają naczynia krwionośne.
Tak, to akurat jest y, taki astrowaty bardziej odpowiedni, do tego jest mnóstwo. Y, kwiaty się do siebie bardzo upodabniają, prawda? Y, kwiaty, no to jest ciekawy smak, wiedzą, żeby to zrobić. To jest y, stokrotka.
Nie ma to tamto. Po pańsku.
Wygląda tak mogłoby być, nie?
Mm.
Jest naprost ciebie. Trzymają go, żeby nie uciekł.
Trzy rzuty, trzy rzuty.
Im cięższa, tym lepsza.
Pięknie!
Ale zawsze coś.
Mam żonę, mam żonę, ewidentnie mam żonę już.
Co na weselu oszczędziłeś, to twoje.
Zacznij śpiewać!
Trochę wyżej, trochę wyżej, trochę wyżej i mocniej, ale tak niewiele.
Nie. Rychu nie ucieka!
Do góry! Do góry, do góry! Wyżej, wyżej! Tutaj jestem! Tutaj! Do góry, do góry!
Pięknie!
Miejmy nadzieję, że nie zrobią sobie krzywdy.
Nie bój się, uderza!
Teraz, jak widzicie Państwo, samą włócznią przeciwko tarczownikom bardzo ciężko przejść. Dlaczego? Ponieważ włócznia jest odkryta. Aby zabezpieczyć włócznika, zapraszam kolejnego topornika do ochrony włócznika. Ochrania włócznię. Już panowie nie będą mieli tak lekko. Włócznia stara się trzymać włócznicy z przodu zakładają ciasny mur. Mają do dyspozycji broń sieczną bliskiego dystansu, natomiast za nimi pracuje włócznik, pracują topory duńskie. I teraz proszę sobie wyobrazić, spróbować podejść do takiej ekipy, gdzie nie jesteśmy w stanie w ogóle praktycznie się ruszyć. Bo jeśli ja podchodzę, zróbcie krok dostawny do przodu. Jeśli ja podchodzę do, do przodu i miałbym broń w tym momencie, żeby ich zaatakować, to obrywam już i od włóczni, i od toporu duńskiego, i od formacji zewnętrznej. Jest to naprawdę, naprawdę proszę mi wierzyć, że w bitwach, w których bierzemy udział na festiwalach historycznych, taki szereg jest praktycznie nie do przebicia.
Obrzędy, jakie pokażemy teraz, tylko i wyłącznie, żeby chociaż trochę Państwu przybliżyć, jak to wyglądało, ale było to rzeczywiste święto.
I tak też na przykład współcześni rodzimowiercy, czyli wyznawcy religii słowiańskiej, obchodzą to święto, zjeżdżają się i świętują przez dwa, przez trzy dni, najpierw przygotowując sobie całe miejsce, całą rytualną przestrzeń. Dziś, korzystając troszeczkę z niewielkiej ilości czasu, chciałbym chociaż trochę Państwu pokazać, jakie to zwyczaje były, jak to świętowano i co robiono. Będziemy śpiewać. Oczywiście są to proste pieśni. Ci, którzy chcą i czują, że mają taką potrzebę, mogą się przyłączać. Nie wszystkie pieśni są pieśniami sławiącymi bogów, ponieważ jest bardzo wiele pieśni ludowych, które po prostu traktują o tej nocy i nawet jeśli jesteśmy wyznawcami religii chrześcijańskiej, można je śpiewać bez grzechu. Dla, że tak powiem, duchowego porządku, żeby nikt się nie poczuł zagrożony, nikt do nikogo, nikt niczego do nikogo nie zmusza. To będzie taki ogień, tradycyjny ogień oczyszczający, w którym będzie płonąć ziele, takie jak bylica i dziurawiec, które według naszych przodków właśnie miały właściwości odpędzające i oczyszczające, a szczególnie zebrane tejże nocy i tego najbliższego dnia miały najpotężniejszą moc. Miały za zadanie odpędzać to, co nieczyste, oczyszczać nas, ale taki dym z bylicy działa również świetnie i odpędzająco przeciwko wszelkiego rodzaju dziadostwu wszetecznemu, który wlatuje nam do mieszkań czy domostw. Kiedyś każdy miał kominek, każdy miał piec. Palono takim zielem, żeby odstraszać po prostu robactwo, komary. Oczyszczało to również przestrzeń, działało przeciwzapalnie. Mądrość naszych przodków była po prostu ukryta w rytmie przyrody. I zgodnie z rytmem przyrody przodkowie świętowali swoje największe święta, takie jak na przykład właśnie Noc Kupały. Dla porządku jest to ogień, przez który będziemy skakali. W żaden sposób nie będzie, jest, nie będzie to ogień poświęcony słowiańskim bóstwom, więc chrześcijanie, wszyscy innowiercy, że tak powiem, dla nas mogą spokojnie w tym ogniu się oczyszczać, przy tym ogniu się ogrzać, do tego ognia zapraszam. To ogień tradycyjny. Przez taki ogień skakano pięćdziesiąt, sto, dwieście lat temu i nasi przodkowie y, po prostu tą wiedzę zachowali. Natomiast tam utworzyliśmy sobie taki krąg, do którego będę zapraszał wyznawców i tych, którzy rzeczywiście y, albo są rodzimowiercami, albo chcieliby w takim rodzimowierczym obrzędzie uczestniczyć. Wszystkich, którzy chcą wejść do kręgu, zapraszam, żeby się oczyścili.
Oczyszczasz korzenie, oczyszczasz kamienie, wodo, wodeńko, wodeńko, mateńko, oczyszczasz korzenie, oczyszczasz kamienie, wodo, wodeńko, wodo, wodeńko, wodeńko, mateńko, Wodeńko, mateńko, oczyszczasz korzenie.
Tych, którzy wchodzą do kręgu, zapraszam do środka. Niech ten ogień nas oczyści.
Koło Jana, koło Jana, tam dziewczęta się schodziły, sobie ogień nałożyły, tam ich północ ciemna naszą. Koło Jana, koło Jana, tam dziewczęta się schodziły, sobie ogień nałożyły, tam ich północ ciemna naszą. Koło Jana, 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 koło.
Ziemio nasza Matko, po Tobie stawiamy swe kroki. Z Twego łona rodzi się wszystko. I żyto, i zwierzę, i małe dziecię, bo bez tego, co Ty rodzisz, nie byłoby nas tutaj. Przyjm nasze dary, Matko Mokoszu. Sława Mokoszy!
Sława, sława, sława. Sław się, Mokoszo, sław się, Mokoszo, to polo wysoko, to polo wysoko, sław się, Mokoszo, sław się, Mokoszo.
Bogi radę, przodki radę, czas rozpocząć nam biesiadę!
Biesiadę!
Więc zanim wianeczki odprowadzimy, zapraszam w Stany. Złapmy się za ręce i przy tym świętym ogniu umocnijmy się w korowodzie. Tak jak korowód przodków naszych trwał, tak i my teraz. Kręćmy się w koło, odzwierciedlając ten odwieczny rytm trwania życia.
Koło Jana, koło Jana, tam dziewczęta się schodziły, sobie ogień koło Jana, koło Jana, koło Jana, koło Jana, koło Jana, koło Jana.
Hurra! Radujmy się, bawmy, niech trwa zabawa i życie.
Bo to jest właśnie święto pełne radości, pełne siły życia, pełne płodności oczywiście, którą widzimy naokoło w tych pięknych dębach i w nas samych niech ona będzie, niech odzwierciedli się dzisiaj tańcami, zabawą przy wspaniałej muzyce podczas koncertu i inspirującymi rozmowami. Dziękuję Wam wszystkim. Sława Wam!
Rozczesała, rozpuściła złote włosy. Mm. Ostaw mnie, nie dajże mnie, droga siostro, od siebie. Jakże ja cię, moja siostro, nie mam dać, nie mam dać. Najechali dobrzy ludzie, chcą cię brać.
Drodzy Państwo, kończymy na dziś. Jak widzicie, zaczyna się ta część nieoficjalna imprezy, już jest po wszystkich atrakcjach. My zapraszamy na przyszły rok, ale też do odwiedzenia naszej strony na Facebooku, do obejrzenia naszych materiałów, czyli Towarzystwa Historycznego Victoria, również do odwiedzenia strony Dziadoszan, drużyny Grodu Głogów. Lajkujcie, subskrybujcie. Tysiąc subów na tysiąclecie koronacji pierwszego króla Polski i drugiego. Zapraszamy i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć.
Dobij ją, dobij, dobij, leży! Tak!
Łap topór! Złap za niego, wyrwij!
Kopnij, kopnij!
Dawaj, mówię! Niehonorowo!